Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku z naszej budowy domu. Troszkę musimy zostawić temat mebli, ponieważ mam tutaj pewien mały problem z przełącznikiem prysznic kran. Co tu się stało? Po prostu kiedyś za mocno go pociągnąłem i już został w jednej pozycji. I teraz jak już nawet wpada na dół, to cieknie mi zarówno tutaj z prysznica, jak i z kranu. Znaczy teraz troszkę jest ta sytuacja lepsza, bo już to zdążyłem rozebrać i przepatrzyć, co się stało. Ale jeśli macie jakiś problem z tym całym mechanizmem, to być może nie trzeba kupować nowego, tylko wystarczy go naprawić. Hmm, zaraz Wam pokażę, w jaki sposób to zrobić. Najpierw musimy dostać się do samego mechanizmu i tym się teraz zajmiemy. Także zapraszam na odcinek. Zaczynamy od tego, że trzeba to wszystko porozkręcać. Pierwsze co, to sama góra tego jest tutaj na gwincie. Eee, problem polega na tym, że to najczęściej będzie bardzo, bardzo mocno siedziało. Nie ma tutaj jak złapać tego żadnym kluczem. Możemy co najwyżej złapać to kombinerkami, tylko że nie chcemy tego robić, ponieważ zaraz zarysujemy całe to sreberko. Więc bierzecie sobie jakąś szmatę, owijacie to tutaj, łapiecie i z bardzo dużą dozą spokoju, dużą dozą spokoju i wyczucia okręcacie sobie to. Ile się da, to próbujecie potem palcami. Pokazuję Wam się coś takiego. I teraz macie dwie rzeczy do wykręcenia. Właściwie to trzy. Po pierwsze zaczynacie od tego, co jest na dole. Tutaj klucz płaski dziewiętnastka. Łapiecie sobie to, ale najczęściej te elementy nie są zrobione dobrze, także są idealnie spasowane jak śruby. Więc prócz tego, że sobie złapiecie to szmatą, żeby nie porysować, to jeszcze troszkę tutaj zmniejszacie tę szczelinę między tym a tym. Jeśli będzie za dużo, składacie na dwa i jeszcze raz. Wsadzacie sobie na to w tym miejscu wyżłobienia i obracacie. Tu też trzeba będzie zrobić to z wyczuciem.
Czy już cały ten mechanizm mi tutaj chodzi? O! I zostaje nam coś takiego. Teraz, jak się dobrać do tego mechanizmu, co jest najtrudniejsze? Zwróćcie uwagę tak, tutaj mamy miejsce na klucz płaski. Tym możemy sobie wykręcić górę, ale to nam nic nie da, ponieważ wyjmiemy tylko część mechanizmu. A my potrzebujemy całość. I tutaj od spodu mamy taką wielką, wielką śrubę z łbem na imbus. Jak myślicie sobie, że macie taki klucz imbusowy, to się mylicie. Ja miałem specjalny zestaw do auta. Torx pięćdziesiąt pięć jest za mały. No, więc e, wpadłem na genialny pomysł, że po prostu z zestawu grzechotek bierzecie sobie taką albo krótszą przedłużkę. Mm-hmm. Więc to będzie pół cala. I wkładacie. Tylko to też to jest zbyt małe. To wam wejdzie, ale będzie się tutaj, widzicie, będzie latać. Więc znowu szmata, owijacie dwa razy i wykręcacie. Zaraz wam pokażę. Tak, raz, dwa, żeby zwiększyć średnicę. Wsadzacie to tam na hama. A może jeden raz wystarczy. O. I kręcicie w tę stronę. Po jakimś czasie już nie trzeba tej szmaty, bo to jest na tyle luźne, że grzechotka wsadzona, tylko że ona musi być wsadzona lekko pod kątem. Już umożliwi Wam wykręcanie, a potem dacie radę wykręcić to nawet palcami. Wylazł dół, dalej siedzi góra. Żeby wyciągnąć górę, tutaj jest najprostsza rzecz. Klucz płaski, dycha. Tu nawet nie trzeba się aż tak bardzo certolić z tym, żeby coś tutaj wkładać, zakrywać, ponieważ ten guzik, ten grzybek, który tu będzie, on to zasłoni. No ale jak chcecie, możecie dać sobie tutaj jakąś między, między warstwę z jakiejś właśnie szmaty i wykręcacie. To po chwili wyjdzie sobie samo. I cóż waszym oczom się ukaże? Zwróćcie, w jaki sposób to działa. Zwróćcie uwagę na to. To jest przykręcone od góry.
Ten element jest złapany do obudowy z góry, ten element jest złapany do obudowy z dołu. Tutaj macie ten wielgachny e, imbus i tutaj jest zaworek. Jeśli jest to e, wciśnięte, to woda to opływa i leci do kranu. Jeśli jest wysunięte, woda wpływa tutaj, nie leci do kranu. Ten element jest na stałe, więc jak ruszamy tym grzybkiem, to chodzi sobie o ten trzpień tutaj. Ten ruch musi być płynny. Ta sprężynka sprawia, że potem jak wyłączymy prysznic, to to wraca do pozycji poprzedniej. Jeśli Wam to nie działa, to albo jest uszkodzona sprężyna, albo jest zbyt słaba. Łatwo jest takie coś znaleźć i wymienić. Tutaj musicie mieć uszczelkę na tym. Uszczelka sprawia, że nie wylatuje Wam woda górą przez ten grzybek. Ta uszczelka tutaj sprawia, że woda nie wylatuje nam górą przez obudowę kranu. No i co się stało u mnie? Ja znalazłem tę uszczelkę latającą sobie w środku w tym miejscu. A ona musi być tutaj, bo jeśli tego nie ma, to to jak sobie wchodzi, tutaj nie ma żadnego ogranicznika plus styku metal i metal. A to jest trochę za mało, dlatego też u mnie cały czas ciekło przez kran i ciekło przez prysznic. Ten ostatni już bastion przy przeciekaniu musi być wsadzony o właśnie tutaj. Teraz jak to sobie dojdzie, widzicie, tu jest taki stożek, to sobie wchodzi i zamyka nam tutaj przepływ. A jeśli będziemy chcieli wyciągnąć, proszę bardzo, otwiera się i nie leci przez kran. Taka to prosta zasada działania. Teraz przejdźmy do samego kranu. Spróbujmy to wszystko zamontować. Dobra, mamy te nasze elementy. To nam od góry nie wejdzie. Musimy to wsadzić od dołu, a z kolei to nam nie wejdzie od dołu, więc musimy to zdjąć. Sprężynka musi na tym być. Możemy sobie to wpasować od razu tutaj. O, i wsadzamy. I przykręcamy. Tu znowuż jest ten sam problem z tym imbusem.
Żeby to przykręcić i nie uszkodzić, no to trzeba naprawdę uważać, żeby tego nie obrobić. O, już się obraca, ale może wystarczy tak. Dobra, siedzi. Teraz to wsadzamy tak, żeby sprężynka tutaj ładnie siadła. O, i wlazło to na ten gwint. Dokręcamy sobie to dychą. Też bez przesady, z wyczuciem. No i już widać, że nam to działa, nawet słychać to domykanie. No tylko że nie ma tego grzybka. Grzybek jest po to, żeby nam ułatwić. Coś mi tu źle wlazło na gwint chyba. O. No i zobaczmy. Leci przez kran, ten jest w dół. Leci przez prysznic. Także to jest problem z tym powrotem. Może przy większym ciśnieniu będzie trochę lepiej. Zobaczmy. Też nie. Trzeba by się tą sprężynką zająć. No ale dobra, w każdym razie to działa. To jeszcze trzeba koniecznie przykręcić. Jeśli Wam ten wąż podczas przykręcania się obraca, to spróbujcie sobie wcześniej dać mu troszkę tutaj naprężenia, zanim to dokręcicie. Dziewiętnastka i kręcimy. O. No i zobaczmy. Sprawdźcie sobie, czy nic nie cieknie. Gdzie siada ten grzybek. Może po prostu trzeba ten mechanizm nieco rozruszać. Bo naprawdę...
zdrowo tam za, zapieczony przez to, że ta uszczelka Wam podeszła. Dobra, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeśli ten element w środku będzie uszkodzony, czyli jakiś skrzywiony trzpień albo e, cieknąca uszczelka, jakaś taka przerwana, bądź też stara sparciała, kupcie sobie cały ten po prostu element, który idzie w środku. Nawet chyba jest z grzybkiem sprzedawany. Kosztuje to, nie wiem, piętnaście złotych. Sobie go wymieńcie. No tutaj była kwestia tylko nałożenia tej gumki, więc nie ma sensu kupować nowego, ale być może w Waszym przypadku coś takiego będzie trzeba. W każdym razie na pewno nie kupujcie nowej wylewki przez taką pierdołę jak zepsuty ten przełącznik. Jeśli macie tylko troszkę narzędzi, a w sumie te, które Wam pokazałem, raczej będzie miał każdy, to dacie radę to naprawić. Dobra, w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Zapraszam Was do subskrybowania, bo takich odcinków, w których staram się pokazywać lifehacki, będzie bardzo dużo. A my co? Widzimy się jak co tydzień w piątek o osiemnastej. Cześć!